Leszek Zduń, Olga Kalicka, Janusz Wituch, Krzysztof Zakrzewski, Brygida Turowska, Jerzy Słomka, Karol Kwiatkowski i inni.
Ciekawe.
Och, zepsuł się.
Poruszaj pudełkiem, kulko, raz. O!
Go, y, bawiłyśmy się tylko i teraz jest...
Stawiłem pudełka tak, żeby działały tylko na was.
Przestraszyłeś się, malutki? I słusznie, słyszałeś, że strach ma wielkie oczy. <laughs>
Hm, I mały rozumek. Ruszamy na patrol. Uwaga, zwrot! O rety, prawie zapomniałem o prezencie urodzinowym dla mojej mamy. Tak się odbiera skarby złoczyńcom. Ha!
Łapać malucha!
To ja cię złapię. Poproszę o uśmieszek.
A oto najpiękniejszy tort dla najpiękniejszej mamy.
Ja też mam coś dla mamy. Tadam!
O, o, jesteś moim małym bohaterem.
Przestraszyłeś się, malutki? I słusznie, słyszałeś.
Oto Jelly Jam.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Tak, to magiczne są chwile. Serce otworzysz, a my.
Jest tam kto? Tu jesteś, myśliwko. Dobrze, jak ostemplujesz paczkę, będę mogła się zbierać. O!